Mia. Mia? God damn it, this radio.
Okej, moi drodzy, jesteśmy znowu w Green Hell. Tym razem postaram się nie zginąć. Tak jak to było ostatnio. Miałem być na green screenie, ale przez wzgląd na to, że choroba mnie ostatnio dopadła, no to niestety, ale nie będzie green screena.
Hello? Can anyone hear me?
Wiemy, gdzie iść.
I had an accident. I don't know what happened. Damn it. Please. Help? Over. Anyone. Fuck.
Dobra, tam. Tym razem. Poprzednio zbyt dużo czasu tam spędziłem, dlatego nocka nas została. I stąd spadłem, czy gdzieś z innego? Nie wiem, nie pamiętam. To... No. Okej, dobra. No. Dwa. Ej, chodź tu. Ja bym chciał, tak, tutaj znaleźć pomoc, to wiem. Słaby kamienny topór, to ja mam to. Ostry kamień i lina. O! O, szybciej. Dobra, tak. Kijek się przyda, kijek się przyda, kijek się przyda.
You gotta be shitting me.
No, nie? Nie daje rady? Dobra, ale ja tutaj nie dam rady, kurczę, tego naostrzyć, ani nic takiego. Kamień bym potrzebował, czy coś.
Okej. Już ty kurna. Ty, spieprzaj dziadu. Okej. Okej, dobra, to mi nic nie da. Okej, nie wiem po co to. Czy ja mogę to kurczę? O, mogę. Ale... Aha, mi to będzie... Suche mi potrzebne, suche mi potrzebne. Tu, nie wiem co to było, dobra. Się powachluję. Czekaj, ukryję się przed nią. Chuj, tak nie widziała. Ja potrzebuję liny. O shit. Dobra, kijek. Kamień teraz mi potrzebny znowu. O, tam jest kamień. Ojej, chodź ty. No. Dobrze. Pierdziele, jakie tu są te. Mam? Zapakowało mi? Tak, dobra. Ja potrzebuję... O! Linę potrzebuję. Nie wiem czy... Nie no, stąd nie dam rady. Ha. Cześć. Potrzebuję gdzieś... Tu są palmy. O! No dobra, przejdziemy na drugą stronę. O, kamyczek się przyda. O, duży kamień. Okej, dobra. <laughs> Linę potrzebuję, halo. Znaczy bardziej lianę. Ty! Odejdź! Jak się przestraszył! Co?
Hej! Łap kamień. <laughs> Nie lecz. Ha. Co? Cóż to za ładne kwiatuszki. Można was ściąć? Można. Dlaczego ty jesteś? Nie mam pojęcia, wszystko zbieram. <clears throat> Haha. Okej, ale... Jest kij. No super, że jest kij. O, ja prawie nie mam miejsca w tym plecaku, super. Nie no, z jedzeniem jeszcze jest ok. Dobra, to się przyda. Ewentualnie. Może... Tak kurde dziwnie. Odejdź! Odejdź! Sio! To jest ptasznik Goliat. No co wy? Ptasznik Goliat jest kurde wielki jak ręka. On na te poluje. Goliat poluje na ptaki.
O, okej. Ha. Cóż to? Aha, grzyb. Wow. Czy mogę się napić? Ho, ho. O shit. Nie, możliwe, że powinienem przygotować, ale... Ha. Okej. Okej, tutaj można spać, super.
Oh, it's a map. Or at least what's left of it. Lambda 2. Doesn't ring a bell.
Okej, zajebiście. O, tutaj mam ten. Dobra, ja sobie go wezmę. Co? Już ty kurwa. Wy pieprzajcie. Pierdolę. <laughs> Pieprzone pijawki, no. Motylek. Kurde. No i... No dobra, okej, ale mam już jakieś te... Jakąś miejscówę. W miarę. Ryby. Super. To gdybym jeszcze, kurde... Ogarnął linę. Byłoby zajebiście. Ha. Skąd, kuźwa? No ja to chyba nie przeżyję. O shit. Ha. Ha. Jakby to miało mnie obronić, nie?
Cześć. On tak fajnie drepta. Dobra, ja cię wezmę, wiesz. O! Je! Mam linę. Nie wiem do czego ty, ale... Okej, zajebiście, dobra. Czyli z czegoś takiego jest lina. <laughs> Szkoda, że tak mało jej mam. Ale okej. Będzie można kombinować. A mnie przestraszył. Okej, kolejna. Hej. Chyba że te liany już wcześniej były, tylko ja po prostu nie zwróciłem uwagi. Dobra, wiecie co? Ja chyba wrócę do obozu. O, właśnie. A tylko jak? No. Aha, tutaj mam. Okej. Czy to to? Aha, to ty, kurde. O, patrzcie. Respawnuje się. Dobra, gdzieś tutaj jeszcze były te chyba niebieskie, nie? Grzybki. Czy mi się wydaje? Nie, tutaj to chyba już ich nie było. Ja pierdzielę, ty. Ale kurczę, szybki respawn. Odwrócisz się i to znowu jest. Rewelka, dobra. Trzeba odzyskać pamięć w takim razie. Ujuj. Okej, teoretycznie tutaj to ja powinienem być bezpieczny. Okej, idziemy spać.
Do drugiej? Oj, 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 kurczę, 18 dopiero była. Uh-oh. O shit. O, o. Nie, ja chcę jeszcze spać. Te dźwięki mnie jakoś nie przekonują.
God, I'm so hungry.
Dobra, zaraz zjesz, zamknij się. Okej. Można coś z tym zrobić, kurde? Kurde. O, o, o.
Hungry.
Jedz, jedz. Na zdrówko. Chociaż trochę chujowo. Dobra. To chodź tu. Mam nadzieję, że to nie znika. Ha, ha, ha. <laughs> Pająk. To jest nieznane. Kurna, nie. Ja pierdzielę, no. Wciul nieznanych rzeczy.
Oh, that's just what I needed.
Okej. Czyli banana ze skórką mogę zjadać. Zajebiście. Jak to? O Jezus. Nie wiem jak to. O shit. Chyba jednak nie. Cicho, wszystko w porządku z tobą. Albo i nie.
Disgusting. Ugh.
Leki? No shit. O shit. Ha. Really?
Blah. Could use a drink. Hungry.
Dobra. O, co ja potrzebowałem do tego? Do ogniska w takim razie. Aha, ha, ha. Ej! No.
Tak, wiem, że tak troszeczkę jakby umieram. No ale no... Co ja poradzę? No to nie to. Okej, potrzebuję. Dawaj. No chodź, chodź. Au. To już nie. To już nie. To już nie. O, mały kijek. Jak to było? Jak się robiło, kurczę, te kijki? Dobrze, żebym się dowiedział w miarę szybko, bo kurde, tak jakby umieram. Duży kij, kij, uderz drugi kij, mały kij, uderz patyk.
I guess this fucking isn't gonna work.
No. Ej no. No kurwa mać! Serio? Ech. O! Czyli to tak. Okej. Powinienem mieć suche rzeczy. Kurwa, gdzieś. Ej. Ej, miałem. Gdzie jest suchy liść? O, jest. Nie to suchy liść, o. Cyk. Pięknie. Teraz to i gdzie jest to? Tu. Ho, ho. Dobra. Teraz by trzeba było, kurde, zjeść coś takiego konkretnego, nie?
W sumie te. Ej! Dobra. Nie wiem, czy ciebie też się kurczę bierze i te. O, dawaj. Okej. Zepsuty? Ja pierdolę. Nie mogę. Dobra, rób się jeszcze. Ha. Czyli... Co to jest? Mały stos liści. To jest zepsute. Won.
So hungry.
To? Tak, wiem. Robi się. Jakbyś nie zauważył. Aha, miska kokosowa. Miło. Oh. O, dobra. <laughs> Nie no, trzeba kurde ogarnąć jakieś te jedzenie. Ja pierdolę, no umrę znowu.
Disgusting. Ugh.
Co to kuźwa? O kurwa żaba!
Oh, shit. Thirsty.
<laughs> Pić się chce? Już, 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 już. Trochę mnie chyba zakaziła, kurna. O, o. O shit, umieram. O fuck.
Mm-mm. Blah.
O, kurde.
Ale mam nadzieję, że tutaj będę.
Mia!
O nie!
Mia?
O.
God damn it, this radio.
No dobra, ale wiemy, gdzie iść. <laughs> Nie wiemy tylko, jak zapisać grę. Ho. No dobra, trudno. Okej, w następnym odcinku znowu tam ruszamy. Ale tym razem będę ostrożniejszy. Okej. Hejos!